Witam Państwa bardzo serdecznie z Ośrodka Kultury i Rekreacji w Strykowie. Nadszedł czas na podsumowanie, rozstrzygnięcie naszego drugiego ogólnopolskiego konkursu plastycznego Pojedynek na Pędzle, gdzie tegorocznym hasłem było hasło W kręgu siły. Każdego roku staramy się w każdej edycji właśnie zmieniać hasło, żebyście Państwo mieli możliwość dzieciom przekazać różną tematykę prac plastycznych. Tegoroczna edycja właśnie była potraktowana postacią siłacza Zygmunta Breitbarda, urodzonego tutaj pod koniec dziewiętnastego wieku w Strykowie, który osiągnął ogromny sukces dzięki nie tylko swojej ogromnej sile jako siłacz, ale też ogromnej sile charakteru. Warto o tej postaci poczytać. Konkurs jest konkursem malarskim skierowanym do dzieci, młodzieży, również do osób już prawie dorosłych. Tegoroczną edycję musieliśmy przenieść rozstrzygnięcie do internetu z uwagi na to, że bardzo dużo osób, które wzięły udział w naszym konkursie, pochodzi z całej Polski, z odległych miejsc. I kiedy prosiliśmy o potwierdzenie, które osoby mogłyby tutaj uczestniczyć, okazało się, że frekwencja no, była niestety niezbyt wysoka, w związku z czym no, uznaliśmy, że jednak to podsumowanie zrobimy w internecie. Dlatego proszę, wybaczcie nam, myślę, że następna edycja już będzie wyglądała zupełnie inaczej. Jury. Pani Bożena Justyna, absolwentka Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Poznaniu, doświadczony pedagog i również osoba prowadząca warsztaty. Pani Elżbieta Kusińska, absolwentka Akademii Sztuk Pięknych imieniem Władysława Strzemińskiego w Łodzi, na Wydziale Malarstwa i Grafiki, również osoba związana z nie tylko dziećmi i młodzieżą, gdzie prowadziła wiele różnych zajęć, również zajęć street artowych, ale też prowadziła zajęcia z seniorami, a w tej chwili nadal właśnie z takimi osobami pracuje. I artysta malarz Arkadiusz Chablewski, z wykształcenia magister pedagogiki, wychowawca dzieci i młodzieży, obecnie jest czynnym artystą, od ponad dwudziestu lat maluje obrazy, organizuje wystawy i warsztaty artystyczne. Jury zebrało się szóstego września. No i tak jak mówiłam, miało dużo pracy, wybór był bardzo trudny, ponieważ w tym roku napłynęło bardzo dużo prac o naprawdę wysokim poziomie artystycznym, bardzo ciekawym podejściu, jeśli chodzi o rozwiązanie tego tematu w kręgu siły. Dużo prac przedstawiało siłę przyjaźni, siłę miłości, siłę natury, siły związane też z emocjami. Naprawdę bardzo pomysłowe, ciekawe rozwiązania, nie tylko malarskie, ale też treściowe. Także serdecznie dziękujemy za te wszystkie prace. Pierwsze miejsce w kategorii siedem dziewięć lat, czyli w pierwszej kategorii wiekowej, przyznano Julii Pakosz ze studio A C M w Gliwicach, gdzie opiekunem jest pani Agnieszka Chrzanowska-Małys. Serdecznie gratulujemy. Drugie miejsce w tejże kategorii otrzymał Jerzy Bąkowski z Domu Kultury Kolorowa w Warszawie. Opiekunką jest pani Beata Mikulik-Bichałowicz. Trzecie miejsce Natalia Pietralczyk z Domu Kultury Kolorowa, również w Warszawie, i również pani Beata jest opiekunem Natalii. Drugie, trzecie miejsce Gertruda de Burka, Studio A C M w Gliwicach. Opiekunem była pani Agnieszka Chrzanowska-Małys. Wyróżnienia jury przyznało Ninie Kielan ze studia A C M w Gliwicach, Karinie Kozioł ze Szkoły Podstawowej numer pięć w Biłgoraju. Opiekunem pani Róża Szabat była tejże laureatki. Jagodzie Szlęzak, Studio A C M w Gliwicach oraz Łucji Kubka-Łozińskiej z Publicznego Ogniska Artystycznego w Kędzierzynie-Koźlu. Opiekunką była tutaj pani Magdalena Łozińska. W drugiej kategorii wiekowej, czyli wiek dziesięć dwanaście, yy, przyznano pięć nagród plus cztery wyróżnienia. Pierwsze miejsce otrzymał Nikodem Kubka-Łoziński z Publicznego Ogniska Artystycznego w Kędzierzynie-Koźlu i drugie pierwsze miejsce Jonata Zięba z Domu Kultury Kolorowa w Warszawie. Również przyznano dwa drugie miejsca. Jedno z nich otrzymała Lidia Sacharuk ze Społecznej Szkoły Podstawowej w Białej Podlaskiej. Opiekunką artystyczną jest pani Dorota Herzog-Sacharuk. Gratulujemy. I Krzysztof Tomczak ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Poznaniu. Opiekunem Krzysztofa była pani Magdalena Bałdysiak. Trzecie miejsce otrzymała Maria Szlęzak, Studio A C M Gliwice. Jak widać, Gliwice rzeczywiście zdobyło wiele nagród. I w tym miejscu chciałabym powiedzieć, że techniki malarskie, jakie Państwo zaprezentowaliście, były naprawdę bardzo różnorodne. Mieliśmy i malarstwo akrylowe, i malarstwo temperowe. Mieliśmy również malarstwo powiązane z pastami strukturalnymi. Było malarstwo batikowe na tkaninie.
Również było malowanie filcem. Także naprawdę wiele, wiele ciekawych technik i naprawdę przepięknie użytych. W, w kategorii dziesięć dwanaście wyróżnienia otrzymały następujące osoby. Rozalia Saj ze Szkoły Podstawowej numer osiemnaście w Lublinie. Opiekunem jest pani Elżbieta Szerafin-Stołek. Helena Baranek ze studia A C M w Gliwicach. Opiekunką jest pani Agnieszka Chrzanowska-Małys, wymieniana już tutaj wielokrotnie. Adrianna Podkowa, studio A C M Gliwice i Julia Pilzak z zespołu szkół z Żernicy. Serdecznie gratulujemy. Właśnie w tej kategorii pierwszej i drugiej dotarło do nas najwięcej prac. W trzeciej kategorii wiekowej, czyli trzynaście piętnaście lat, pierwsze miejsce otrzymała Helena Sacharuk ze Społecznej Szkoły Podstawowej w Białej Podlasce. Opiekunką jest pani Agata Doluk. Drugie pierwsze miejsce, bo dwa te pierwsze miejsca przyznano, Kinga Wójcik ze Zespołu Szkół numer pięć w Lublinie. Opiekunką jest pani Monika Lenart. Gratulujemy tych pierwszych miejsc w tej kategorii wiekowej, bo tu to jest rzeczywiście taka kategoria wiekowa, gdzie wcale nie tak łatwo jest znaleźć chętnych do pracy artystów. Drugie miejsce przyznano dwóm chłopakom, się okazało. Mikołaj Gołębiowski, Studio A C M Gliwice oraz Jan Szymczak ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Kole. Opiekunką Jana jest pani Aneta Strauch. Dwa trzecie miejsca przyznano Maria Anna Ryży, Studio A C M Gliwice i jeszcze raz wymienię im, imię pani Agnieszki Chrzanowskiej-Małys oraz drugie trzecie miejsce przyznano Mikołajowi Wrodarczykowi, Studio A C M Gliwice. Wielkie gratulacje. Wyróżnienia otrzymują Maja Makuch, Szkoła Podstawowa numer dziewiętnaście w Lublinie, Marzena Polak, Miejski Ośrodek Kultury w Ozorkowie, opiekunem jest pani Agata Włodarczyk, Emilia Kawecki z Bielsko-Białej, Jan Gardner z Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych w Tychach. Opiekunem artystycznym jest pani Izabela Duda. Najmniej prac dotarło do nas w najstarszej kategorii wiekowej, czyli szesnaście dwadzieścia lat. Były one na bardzo dobrym poziomie.
Natomiast rzeczywiście ta liczba nie była zbyt duża, ale mimo to wyróżniliśmy sporą ilość tych prac. Pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymała Karolina Starzewska ze studia A C M w Gliwicach. Drugie pierwsze miejsce otrzymał Jan Polak, również z Gliwic, z tego samego studia. Drugie miejsce otrzymały dwie osoby. Maja Drabik, studio A C M Gliwice i Weronika Kozak z zespołu szkół numer pięć w Lublinie, opiekunka również pani Monika Lenart. Trzecie miejsce otrzymała Marlena Serafińska z Borowej. Wyróżnienia. Amelia Pęczek, Ośrodek Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczy w Tychach, Małgorzata Sitko, również z tego samego ośrodka i Zuzanna Kowcz, również reprezentantka ośrodka z Tych, gdzie opiekunem artystycznym tych osób jest pani Izabela Duda. W prezentacji naszej y, wszystkich prac, bo te wszystkie prace y, prezentujemy w, w naszym tutaj y, filmiku, również macie Państwo podane imiona i nazwiska młodych artystów, gdzie wyróżniliśmy honorowo, czyli zakwalifikowaliśmy do wystawy te prace. Ta wystawa internetowa będzie funkcjonowała przez jakiś czas, więc będzie można te wszystkie prace obejrzeć. Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie gratuluję, wszystkim nagrodzonym osobom oraz wyróżnionym. Serdecznie dziękuję opiekunom, gdzie Państwo przyłożyliście wiele serca, wiele poświęconego czasu i pracy, żeby Wasi podopieczni wykonali tak wspaniałe prace. I oczywiście zachęcamy do następnej edycji, która będzie miała miejsce wiosną następnego roku. Także serdecznie gratulujemy również rodzicom, opiekunom, którzy na pewno też mieli swój wkład w przygotowanie tych prac do konkursu. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy do naszej internetowej galerii.